Dzień dobry wszystkim, z tej strony Eliien i jesteśmy dzisiaj w Kogamie. Ja mówię trochę stonowanym głosem, ponieważ u mnie jeszcze śpią. Generalnie rzecz biorąc, jesteśmy dzisiaj w troszeczkę innej mapce. Nie jest to parkour. Nie jest to parkour, wysławia się Eliien. Będziemy, słuchajcie, jeździć. Będziemy jeździć samochodem. Tutaj mamy kilka innych wariantów do wyboru. Mamy jakby taki tutaj jakieś koła zębate i tak dalej. Mniej więcej. No i tu mamy WR, World Racing. I ja dzisiaj próbowałam parkury przechodzić, ale bardzo mi to nie wychodziło. Jestem zamulona. A <laughs> uważam, że dobre tory do jazdy powinny powstawać coraz częściej, być powinny jak najczęściej, jak najfajniej. Mamy tutaj kilka samochodów do wyboru. Kilka bardzo fajnych samochodów do wyboru, także można każdym przejechać się. Mamy ciężarówkę amerykańską, mamy ciężarówkę europejską tam dalej, co jest bardzo fajne. To weźmy sobie tą ciężarówkę na razie europejską. Będziemy jechać sobie w wywrotce. Jechałam już tą białą, ta biała też jest fajna. Jechałam sportowym, też jest fajny. Słuchajcie, ogólnie mamy trybuny, mamy tor, jest naprawdę fajnie. Oczywiście ciężarówki wybuchają, to trzeba na to uważać. Ciężarówki, mówię oczywiście o samochodach. Trzeba na to uważać, że samochody wybuchają i tak dalej. Ale myślę, że mimo wszystko zabawa jest przednia. Na trasie jest tam kilka jest tam takich checkpointów. Słuchaj, teraz ciekawe, czy ja trafię w to. Powinnam w to trafić. No właśnie. No dobrze. Wybuchnęłam, za daleko pojechałam. No i teraz mamy problem, bo nie wiem, gdzie jestem. Dobra, musimy się kilnąć, znaczy nie wiem, gdzie jestem. Nie wiem, jak daleko są checkpointy. Musimy się kilnąć i jesteśmy na początku. Potem checkpoint nas przenosi do innego, wiadomo, miejsca. Dobra, weźmiemy sobie to autko. Tym mi się dobrze jeździło. Tym tirem też się fajnie jeździ, ale dobra, pomijmy. Generalnie rzecz biorąc, mapka jest bardzo, bardzo przyjemna. Ej, dlaczego? No dobra. Nie zaczynamy zbyt dobrze, niestety, moi państwo. Dobrze, to może jednak tir. Czekajcie, może jednak tir. Znaczy ciężarówka. O, ktoś wszedł sobie do Free Expa. Ale uważam, że tutaj już jest free Exp. Dobrze, to może jednak weźmiemy sobie tą ciężarówkę tutaj piękną, ładną. Hopsa.
O, tu ładnie chociaż wyglądamy. Widzicie? No, pięknie wystajemy z ciężarówki. Dobra, może tym pojedziemy szybciej. I przeżyjemy. Fajnie jest, kiedy powstają nowe tory. Może delikatniej z tym trochę, no nie wiem. Powstają nowe tory i te tory są fajnie zrobione. Kiedy powstają dobre tory do jazdy, bo dużo torów ja osobiście widziałam albo niedokończonych, albo takich, które po prostu nie zasługiwały na po prostu, słuchajcie, uwagę. No i niestety. Ajajaj, lamo. Także no, generalnie rzecz biorąc, ten mi się bardzo podoba. Pomimo tego, że początek jest taki sobie, to potem jest bardzo, bardzo fajnie i przyjemnie. Nie przeszłam go całego, także od razu wam to mówię, ale nie jestem w stanie dzisiaj myśleć nawet o tym, żeby nagrać dla was coś innego. Nie wybuchaj mi, proszę, no. Coś z tymi wybuchami. Przed chwilą jeździłam i było fajnie. Nie jestem w stanie nagrać dla was nic innego, tak naprawdę nie mam siły, jest taki dzień zamulasty. No, lusterka mamy w tym samochodziku, fajnie. Jest taki dzień zamulasty, więc wiecie. Dobra, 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 jesteśmy. Wylądowaliśmy i nawet nie wybuchnęliśmy. Więc ja postanowiłam po prostu nagrać dla was takie o jeździkowe coś. Fajny, fajny jest ten tor, bardzo mi się podoba. Chociaż tam widzę... Uuu, nie! Przecież ostatnio tu przejechałam dobrze. O. Ach, nie mówmy nic. Takie jeździkowe coś też jest fajne. Uważam, że jest całkiem przyjemnie. O, policemana mamy, ale ja nie chcę policemana. Dobra, chodźmy w tą ciężarówkę amerykańską. Pięknie, ładnie wystaje nam głowę. Przy okazji najeździmy się innymi tymi samochodami. Więc takie coś też możemy ponagrywać. Bardzo lubię czasem zwiedzać miasta. Lubię, wiecie, właśnie pościgać się, ale na takich fajnych torach, nie na jakichś takich bezsensownych. Bo fajne tory są naprawdę na miarę złota. Mało ich jest, nie oszukujmy się. Doskoczę tam, nie doskoczę. No, dawaj. Tak. Tak. To możemy sobie poskakać teraz, słuchajcie. Chyba dalej nie pojedziemy, nie jest nam to dane. Nie jest nam to dane, żeby dalej pojechać. Za dużo gazu, Elienku, za dużo gazu. Uuu.
No nic, no nic, jeszcze raz spróbujemy. Oczywiście lamię, jak nagrywam, to jest standardowo. Tak czy inaczej, to jest fajne, polecam go wam, bo fajnie go jest przejść. Dobra, bierzemy standardowy mój samochodzik. Nim się najwięcej tu najeździłam. <laughs> No pięknie, pięknie, gratuluję, turystyczne 33. Gratuluję. Dobra, jedziemy jeszcze raz. Słuchajcie. To jakiś jest ten. Bierzemy pierwszy samochodzik i startujemy. Dlaczego coś tu już jest, jak dopiero żeśmy wszyscy wystartowali? Nie wiem, nie ogarniam tego fenomenu. Nie ogarniam tego fenomenu, ale dobrze, no niech będzie. Także może kiedyś zrobimy jakieś spotkanko wyścigowe na tym torze, co? Co wy na to powiecie? Kiedyś, kiedyś. Dobra, jesteśmy tu już. <laughs> Nie mam pytań, po prostu nie mam pytań. No wyminęłam się po prostu, wyminęłam się z przeznaczeniem, jestem lamą. Dobrze, jeszcze raz. Jedziemy. Jeszcze raz ten sam tor. To oczywiście po trybunach można sobie pohasać, można sobie w te trybuny wejść. Wszystko tam jest na legalu. Też fajnie, że na przykład można na tych trybunach być. Chociaż z drugiej strony szkoda, że nie widać wszystkiego, tak? Tylko ten kawałek, kiedy przejeżdża dany samochodzik. No ale jeszcze inaczej byłoby, gdyby to był tor po okręgu, a takie też się zdarzają. Dobrze, jedziemy. Brawo. Teraz będziemy jechać powoli, troszeczkę wolniej będziemy jechać, nie będziemy zapieprzać aż tak szybko. No, bo ja oczywiście gaz do dechy i heja, tak? Więc fajnie by było, gdyby były trybuny na takim torze właśnie po okręgu, po owalu właściwie. Dobra, to musimy zjechać tak. No i mamy pierwszy checkpoint i mamy kuleczkę. Mam nadzieję, że przejechałam ten checkpoint. Bo jak nie, to nie będzie fajnie. Te trybuny miałyby sens, aczkolwiek teraz też mają sens. Fajnie jest. <gasps> Uuu, dlatego dali tam właśnie checkpoint. Haha. No, moje autko niestety poszło się kochać. Dobra, co my tu mamy? Weźmy sobie kuleczkę. O Jezu. I teraz tak, ja jechałam tutaj chyba, co?
No a i kuleczka. Kuleczką będzie ciężej, tak mi się wydaje. No, samochodem jest prościej. Fajne mostki, przejazdy i tak dalej. Bardzo fajna sprawa. Bardzo mi się ten tor podoba. O, komuś wybuchło. Hopka! Ojej! Zapomniałam. Kuleczka ma to do siebie, że można się nią chyba pobawić w wodzie. No i co, myślisz, że ja ci dam tą kulkę? Nie dam ci tej kulki, ale cię bardzo pozdrawiam. Dobrze. Kill. Kuleczka sobie zniknie. A my idziemy po nową. On sobie wziął samochodzik. No i bardzo dobrze wziął sobie samochodzik. Zapomniałam kliknąć spacji, słuchajcie. Spacją też się tutaj skacze kuleczką. Iu, przeleciał, nie że ho, ho. Pojechał pierw w inną stronę. I uwaga, spacja. Jej! I mamy sobie tutaj już pięknie, ładnie nowe te. Hopsa. <coughs> Nowe checkpoint. Tu jest tych checkpointów już więcej, to jest bardzo fajne, powoli. Bardzo fajne, że tych checkpointów jest więcej, bo jak jest trudniej, to jest więcej, tak? Generalnie rzecz biorąc taki... Znowu wybuchłeś. Jejkuś, no co ty? Fajnie, że są takie tory, że są fajnie zbudowane. Ja takich nie posiadam, nie, wiecie, w linkusiach swoich. Dopiero dzisiaj na niego trafiłam, na ten tor, bo parkury jakoś mi nie szły. Ja stwierdziłam, że pojeździmy sobie. Raz będzie inaczej. Uuu, jedziemy 140 na godzinę. Zwolnienie. Checkpoint. I do góry się pniemy, do góry, do góry miało być, halo. No.
Tutaj trzeba wpaść chyba, tak, tutaj trzeba wpaść. I teraz nic nie widzę. No nie, no nie, no to chyba, a nie, tu jest, sorry, tu jest, okej. To tu lecimy. Dobra, mamy checkpoint. Mamy sobie checkpoint. Hyc. A mamy nawet fajne samochody. I kuleczkę, dobrze. I tutaj zaraz będzie takie coś, co ja nie do końca rozumiem. O, kuleczką tego nie skiknę. Dobra. Samochodem jest prościej to skiknąć. No dobra, to weźmy samochód. Uuu, dobra, skiknęłam. Nie wiem dlaczego, co, jak skiknęłam tyle czasu, tyle wyżej. Tutaj się jedzie takim czymś i zaraz tutaj będzie kolejny checkpoint, ale nie chcę go kliknąć. Tak, chcę kliknąć ten checkpoint. I zaraz będzie takie coś, czego ja absolutnie nie rozumiem, albo jestem gdzieś już wyżej. Uuu, dałam ciała. Dobrze, poczekamy na samochodzik. Mogę samochodzik? Nie mogę samochodziku. Dziękuję, mogę samochodzik. Ja chcę tam wysoko. Wybuchłam, brawo ja. Czekajcie, musimy coś porobić tak, żeby to ogarnąć, bo to tak nie może być. Widzę, że wszyscy wybuchają. Daj mi E, daj mi E, daj mi E. Dobrze, mamy E. Dobra, powoli. Tak, powoli. Nie za szybko. Lepiej spacją klikać. Tu mnie jeszcze nie było, ale tam było takie coś, czego nie mogłam w ogóle przejść. A tutaj widzę, że jest coś nowego i nie jest źle. Wow, wow. O, o. Aha, okej, dobra. No tak, na pewno. Matko kochana. I to wy się dalej bawcie, a ja już na tym zakończę chyba odcinek. Oj, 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 nie! O! No to taki trochę, wiecie, zręcznościówka, żeby się powygibać. Troszeczkę i bardzo fajnie. O! I dotarliśmy sobie do jakiegoś checkpointu, w którym jest bardzo, bardzo dużo samochodzików. A my... Od nowa?
Ale dlaczego tak? No to się co to ja robię tak. Zdechłam pod samochodem. No i tak, mamy dużo samochodzików i powinniśmy jechać dalej, a nie na tutaj. Widzicie? No to już, no to wiem. Lecimy. O, 262, uuu, powoli. 262 było. Bujamy, bujamy ten samochodzik, bujamy. Bujamy te kuce. I jeps. Nie no, bardzo fajny jest ten tor, bardzo mi się podoba. Takie jeżdżenie, wiecie, czasem dla lightu. Nie potrzeba jakoś, wiecie, ciągle się parkurować, kminić i dalej, a takie jeżdżenie też jest fajne. Myślę, że... Dobra, przeżyję. <laughs> Myślę, że przeżyję. Ten tor jest bardzo duży. Dobra. Którędy mam teraz jechać? Tędy, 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 tędy. Mamy chorągiewkę i mamy samochodzik. Więc jest możliwość, że będzie ciężko. Uuu, no i było ciężko. Dobrze, moi drodzy. Na tym zakończę ten odcinek, ponieważ uważam, że jest ten tor warty zwiedzenia. Także zwiedzajcie sobie go na własną rękę. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Komentujcie, subskrybujcie. Dzwoneczek przy subskrypcji, no trzeba kliknąć, żeby wiedzieć, kiedy będę wrzucała jakiś filmik. Mam nadzieję, że takie luźne odcinki też Wam się podobają. Takie, no serio na luzie. Nie wiem, czemu ten samochód akurat miga, no dobra. Nagrywamy dosyć już długo, więc myślę, że to wystarczy. Odcinek dosyć nudny, taki no, stonowany bardzo, tak? Więc spędzajcie sobie czas na tym parkurze, na tym torze sami. Mam nadzieję, że będziecie się dobrze bawić. Link w opisie i do zobaczenia. Pa, pa!